Pozdrawiamy z bardzo gościnnej miejscowości Bardo, znajdującej się koło Kłodzka, a tak naprawdę jesteśmy u stóp Matki Bożej Strażniczki Wiary w przepięknym sanktuarium, któremu patronują ojcowie redemptoryści. Jesteśmy tutaj wraz ze służbami pielgrzymkowymi, na czele ze służbą porządkową, która w dniu skupienia, corocznym dniu skupienia, chce podziękować Panu Bogu przez ręce Matki Bożej za 33. pieszą pielgrzymkę z Wrocławia na Jasną Górę, ale jednocześnie przygotować się do pielgrzymki trzebnickiej, do grobu świętej Jadwigi.
Serdecznie witamy księdza Stanisława Orzechowskiego, naszego drogiego przewodnika pielgrzymki wrocławskiej.
Rozpoczęliśmy nasz dzień skupienia w piątek mszą świętą, której przewodniczył ksiądz Orzech.
Na moją pamiątkę.
Wieczorem, no właściwie bardzo długo trwały różne rozmowy, dyskusje, wspomnienia, oczywiście omawianie tej pielgrzymki, którą już mamy za sobą, ale jednocześnie plany, marzenia różne, które dotyczą przyszłorocznej pielgrzymki.
Niemniej jednak w tym momencie, kiedy tylko będziemy mogli prosić to Orzecha o zabranie głosu, to czy teraz, czy później, to już jest zupełnie dowolne, nie? Tylko też, żeby o takie podsumowanie też.
Radujmy się, radujmy się, radujmy się, aha. Radujmy się. Hej!
Ratujmy się. Na, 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 ratujmy się.
Sobotę rozpoczęliśmy od mszy świętej, której przewodniczył ksiądz Orzech, w czasie której pokazywał nam, czym jest świadectwo wiary.
Wstawiennictwo świętego Mateusza. Boże, Ty niewysłowionym miłosierdziu, wybrałeś celnika Mateusza na apostoła. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy jak on szli za Chrystusem i wierni przy nim trwali, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Mówił nam w czasie kazania o tym, że każdy z nas ma być świadkiem wiary. Jako takiego głównego świadka wiary ukazał nam osobę nieżyjącego świętej pamięci pana profesora Józefa Łukaszewicza, wieloletniego rektora Uniwersytetu Wrocławskiego, pielgrzyma bardzo mocno związanego z naszą pieszą pielgrzymką z Wrocławia na Jasną Górę.
Góry, ale też nie zapomnę, jak szedł z nami do Wilna. Do Wilna, skąd właściwie pochodził jego ród. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażmy sobie pokój Jezusa.
Ale jednocześnie pokazał nam bardzo na konkretnych przykładach, dlaczego mamy się nie wstydzić Chrystusa, dlaczego mamy dawać świadectwo wiary. Po śniadaniu wybieramy się do bazyliki, gdzie pokłonimy się Matce Bożej, a następnie udamy się do Kłodzka, aby tam troszeczkę pozwiedzać bardzo znaną twierdzę kłodzką. Dzień na pewno nam minie, mimo padającego deszczu, w radosnej, bardzo chrześcijańskiej atmosferze i po południu zaczniemy się pakować i wrócimy do Wrocławia po to, aby już z utęsknieniem wyczekiwać czasu pielgrzymki wrocławskiej.
Proponuję zrobić tak, ja was teraz policzę i prośba jest taka, żeby wejść na górę i przejść tam, tam jest taki dziedziniec, dobra? Ja wtedy już będę wiedział, ile osób jest.
Chodniki budowane były na przełomie XVIII i XIX wieku przez pruskich żołnierzy i wybudowano ponad 40 km. Budowane były głównie w jednym celu, aby je w razie potrzeby wysadzić w powietrze. Nie zatrzymujemy się, pilnujemy, żeby cały czas mieć kogoś przed sobą. I bardzo ważna informacja, poruszamy się wolnym krokiem w stronę światła.
Teraz. Mam pęcherz pełny.
Bogdan, a nie widzisz tych takich bocznych?
Jest, jest.
Znajdujemy się w jednym z najwyższych pomieszczeń w chodnikach minerskich. Galeria bojowa, galeria strzelecka. Tutaj stacjonowali tylko i wyłącznie żołnierze piechoty, strzelcy. Minerzy pracowali głębiej pod ziemią. Proszę Państwa, tutaj te niższe otwory są to otwory strzeleckie, teraz w większości zasłonięte. Dobrze, proszę Państwa, wracając do minerów. Jak mówiłam, pracowali oni pod ziemią. Oczywiście musieli przejść szkolenie, które trwało kilka lat.
Ale ojciec, niżej!
Ile to ma być? Pół metra?
No. 15 metrów to jest.
Chodnik możemy dzisiaj sobie ominąć.
Ominąć nie.
Turlał beczkę z czarnym prochem i tworzył zaporę minową. To znaczy, że wkładał deskę w szczelinę w murze. Do deski dosuwał beczkę z czarnym prochem. Zasypywał chodnik ziemią, kamieniami i dopiero wtedy odpalał lont. To wszystko miało na celu to, aby siła eksplozji skupiła się na jednym punkcie, a nie rozchodziła się po całym chodniku. I gdy żołnierz lont odpalił, to oczywiście uciekał. Państwa nie wymęczyłam. Nie było tak źle? Pójdziemy teraz na dziedziniec, tam Państwo będą mieli chwilkę przerwy i dokładnie o godzinie 13:30 będzie wejście na górną część twierdzy.
Coś, co nam jeszcze po Austriakach zostało, to jest ten oto orzeł nad bramą. On do roku 1940. Drodzy Państwo, za wyprzedzanie przewodnika jest 5 kijów na plecy.
Zobacz, Dzik ma ładne ujęcie teraz.
Nie przeszkadzaj.
Tak, możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda.
To już dawno nie przepalana.
Namacać i wiedział, przy której sekcji jest. I to była jedyna taka, że powiem kolokwialnie, ściągawka po prostu, no mówię to zawsze to rozkład.
Właśnie o tym nie było mowy, dlatego też...
No.
Byłem po powodzi, ruina totalna.
No tak, tutaj.
Widać jest, jak była wysoko woda.
Gdzie widać?
Na tamtym murze.
Bo mówi, że skoro wilk się napił wody, to jeszcze jest druga legenda, która mówi, że niedźwiedź napije się wody.
A nie, dwie ręce to...
Tak, słuchajcie, dziękujemy Karolowi za most Karola. Czas wakacyjny, głównie sierpniowy, poświęcacie na pielgrzymkę, za to, że jesteście na tej pielgrzymce, że jesteście też takimi pierwszymi jakby powiedzieć, jesteście osobami, które idą na pierwszym froncie. Jeżeli coś się złego dzieje, to najpierw obrnacie wy, potem przewodnicy, a dopiero potem pozostali, nie?
Dlaczego są tacy, którzy w służbie porządkowej pierwszy rok brali udział? No żeby chcieli, może byście chcieli się podzielić swoimi refleksjami, swoimi jakimiś spostrzeżeniami. Już nie może do sprawy tych technicznych, które omawialiśmy w dniu wczorajszym, bo to nie o to chodzi, nie?
I wrócę do tematu jakby spotkania za rok. Gdybyście mieli jakiś pomysł na przykład, tak? Bo jeździcie po różnych miejscach, ale mówimy o Dolnym Śląsku. Generalnie możemy alternatywnie już pomyśleć, że tam możemy pojechać, ale gdybyście mieli pomysł, gdzie pojechać jeszcze i coś fajnego zobaczyć, to jak najbardziej skonsultujemy, będzie dojazd.